Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury pięć B. Naszym dzisiejszym gościem jest Damian Pawlinaa, dwudziestodwuletni klient klubu sportowego Paco, który uczęszcza już do nas dosyć długo. Damian, powiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z siłownią?
Na siłownię zacząłem chodzić w technikum w pierwszej klasie. Zmotywowali do tego mnie koledzy, którzy prześcigali się nawzajem, kto więcej wyciska, kto więcej mięśni zbuduje przez rok i takie tam. Zacząłem z nimi chodzić na siłownię i tak to się zaczęło.
Później miałeś dwuletnią przerwę i wróciłeś ponownie, z tym, że już wróciłeś tak troszeczkę ćwico-, ćwicząc na poważnie.
Tak, miałem dwuletnią przerwę spowodowaną kontuzją i problemami w szkole, a potem zacząłem już na poważnie ćwiczyć. Teraz obecnie ćwiczę dwa lata na poważnie i jak na razie dobrze idzie.
Trening masowy, później redukcja. Jak wyglądała twoja waga w tym szczytowym punkcie, jak wyglądała dieta, jak wyglądały treningi?
W szczytowym punkcie ważyłem sto trzy kilogramy. Moja masówka trwała pół roku. W tym okresie zjadałem około pięć tysięcy kalorii. Potem z czasem się zwiększało oczywiście. I trening to był wtedy cztery razy w tygodniu.
Miałeś zbilansowaną dietę, te, tych posiłków było dosyć dużo, nie wiem, jadłeś co trzy godziny. Co, co było w tej diecie, co było głównego, główne menu twoim?
Główne menu moje to było oczywiście kurczak, ryż, <laughs> jak standardowo.
Standard. <laughs>
I jadłem sześć posiłków dziennie, co trzy godziny starałem się jeść wtedy.
Jeżeli chodzi o trening, to tak samo pięć razy w tygodniu, z tym, że pewnie inaczej wyglądały serie, inaczej wyglądały ciężary.
To znaczy ogólnie na masie i na redukcji ćwiczę tak samo. Nie ma to dla mnie znaczenia ilość powtórzeń i ilość serii, po prostu idę na trening i sam sobie ustalam, ile czego robię, a nie z góry narzucone jakieś powtórzenia i serie. Nie ćwiczę schematycznie.
Okej. Okej, powiedz, sam sobie dobierałeś dietę, patrzyłeś na tabelę i wymyślałeś sobie, co jesz, czy miałeś jakieś porady od kogoś, czy po prostu sam z siebie wymyślałeś?
To znaczy głównie wszystko sam sobie układam. Na stronce są różne tabele, wylicza się kalorie, zapotrzebowanie i ile w danym produkcie jest białka, węglowodanów i wzorowałem się na tabelach różnych.
Byłeś na jakichś szkoleniach, czy po prostu czytasz w internecie różne opinie, fora, strony internetowe dotyczące kulturystyki, odżywek, czy diet i suplementów?
To znaczy wybieram się na kurs instruktora kulturystyki prowadzonego przez Krzysztofa Stolarczyka.
I mam nadzieję, że dowiem się jakichś nowych, ciekawych rzeczy o kulturystyce i potem będę mógł to wykorzystać na siłowni.
Jeżeli chodzi o twój trening masowy, dołączałeś do tego jakieś odżywki? Nie wiem, węglowodany, aminokwasy, białko?
Głównie bazowałem na jedzeniu, ale dodawałem sobie keratynę, białko, aminokwasów nie jem w ogóle, bo uważam, że aminokwasy można wyciągnąć z jedzenia, z białka.
Teraz masz trening redukcyjny. Dzisiaj widzieliśmy twój trening na biceps i triceps. Jak wyglądają kolejne dni i kolejne partie?
Ćwiczę pięć razy w tygodniu, w poniedziałek robię klatkę z bicepsem, zestaw dyskotekowy. <laughs> We wtorek robię barki z łydkami, w środę biceps, triceps, w czwartek robię wolny, w piątek robię plecy i w sobotę nogi.
Ile zajmuje ci trening? Masz, jak w ogóle znajdujesz na to czas, bo też pracujesz?
Pracuję, ale zazwyczaj popołudniami, dlatego rano przychodzę na siłownię tak po ósmej zazwyczaj. I,
I sobie trenujesz.
i sobie trenuję.
<laughs> Em, Teraz jesteś na redukcji, naprawdę bardzo dobrze wyglądasz. Em, Ćwiczysz, trenujesz, co na to znajomi, co na to rodzice? Są przychylni ku temu, patrząc na ciebie, jak zmienia się twoje ciało, czy raczej troszeczkę są negatywnie nastawieni na to wszystko?
Nie, mama raczej stara mi się pomagać, chociaż mówi mi, że i tak już jestem za duży, ale pomaga mi i dużo mi pomaga też moja dziewczyna, która mnie wspiera, motywuje.
A znajomi zazdroszczą ci takiej sylwetki?
Znajomi czy zazdroszczą? Nie wiem, pewnie tak, bo to wiadomo. <laughs> Każdy by chciał tak wyglądać, ale, ale myślę, że raczej podziwiają.
Do tego trzeba ciężkiej pracy, ale jesteś dalej zainteresowany kulturystyką. Widać to na Facebooku, na twoim profilu. Mm, jakieś postacie, jacyś zawodnicy, różne motywy, więc interesujesz się tym.
No, interesuję się tak troszkę poważnie. Chciałbym kiedyś wystartować w zawodach, ale to jeszcze długa droga przede mną.
Ciężka praca popłaca, co widać. E, Damian, masz dwadzieścia dwa lata. Co z imprezami, co z procentami, co z pizzami, kebabami? Starasz się tego powstrzymywać, czy jednak dajesz sobie fory e, i po prostu no, jest odstępstwo od diety?
To znaczy ogólnie imprezy to dla mnie nie istnieją. Nigdy nie byłem na żadnej imprezie. Po prostu nie kręci mnie to. A co do pizzy czy tam kebabów, to pozwalam sobie raz na jakiś czas. Po prostu sobie wtedy odejmuję kalorii z innych posiłków i mogę jeść śmiało kebaba.
Damian, dzięki za rozmowę i być może jeszcze będziemy mieli okazję zobaczyć twoje treningi. Oczywiście powodzenia w dalszej redukcji, no i powodzenia w tym, co chcesz uzyskać.
No dzięki, cześć.